MyArmy. Zestaw się nazywa Ciężarówka bojowa. Jest to 169 klocków, numer kodowy KB0913, od 6 roku życia, łączy się z innymi zestawami na rynku. I po złożeniu teraz tak, zostały nam takie klocuszki, to są takie zapasowe, na ogół kilka zostaje właśnie w tych kompletach. Tak wygląda ten otwieracz do klocków, tam zdejmowacz klocków. Poza pojazdem otrzymujemy takie małe stanowisko jakieś bojowe, tak, że są jakieś worki z piaskiem, umocnienia, tu roślinka jakaś, tu już mamy też jakieś wiertarki, młotek, że takie miejsce na narzędzia. Narzędzi jest więcej, narzędzi pistolet też, tak, krótkofalówka, dopasowane do rączek kajdanki, dwa ludziki, jeden w takim kapeluszu, córce się bardzo podobał ten w kapeluszu, że do wojska pasuje, taki z kapeluszem. Nam się kojarzy z bardziej dorosłym, może z policją konną, taką kanadyjską, ale z żołnierzami też, bo w niektórych filmach widać też mają hełm, całkiem fajnie dopasowany, że widać, że to nie jest kask, tylko taki hełm. Inny trochę od kasku pilota chociażby. Fajne takie zadzierne miny. Mundury, tak jak tutaj widzimy, rękawice. Teraz sam pojazd, więc mamy tak, podnoszoną klapę silnika, otwierane drzwi, jedna, druga strona, ruchoma w ten sposób i dookoła, i tu wiadomo, to też tam się trochę ruszają, tak, karabiny, wieżyczka taka strzelnicza. I co? Aha, i jeździ. Ja tu jedną rzecz zrobiłem inaczej niż w instrukcji, niż na opakowaniu. Tu zobaczcie, że nie nachodzą nam te opony, że ta część z opon taka tutaj jakby wgłębiająca się, że tu w tą stronę idąca do środka, nie jest do wewnątrz, tylko na zewnątrz. Ponieważ jakbym te opony nałożył tą głębszą częścią na oś, to one miałyby problem z poruszaniem się, a tak on gładko fajnie jeździ. Że polecam generalnie, żeby takie opony w ten sposób założyć, nie tak jak pokazuje instrukcja. No i oglądamy samą maszynę, tak? Cały pojazd, jak on wygląda. Naklejka samodzielnie naklejana. Naklejka samodzielnie naklejana na dwóch klockach. Też naklejka na raz, dwa, trzech klockach, więc to trzeba pamiętać, że przy demontażu naklejka niestety idzie do wyrzucenia, to tak to jest. No tu jeszcze uchwyt na coś, o, otwierany schowek.
No i z drugiej strony te same naklejki, tak? Fajnie wyglądający taki opancerzony przód. Na pewno na to warto zwrócić uwagę. Mieliśmy już jedną ciężarówkę taką wojskową z prezentem, takim stałym prezentem, gdzie były spałąki pokazane właśnie, na które się te płótno nakłada na pacę. I podobnie też taki wojskowy styl tego ciągnika, podobnie wyglądająca ciężaróweczka, też bardzo fajna. Tak ogólnie te ciężarówki z tego wojska, tam z nowej, pod nową nazwą, z tego MyArmy, mnie osobiście bardzo się podobają. Są ładne, są w takie niesymetryczne plamki, znaczy te ciapki, tak, te wielokolorowe, jak takie maskowanie wojskowe. No naprawdę fajnie to wygląda. Myślę, że tego obracania starczy może nam już. Generalnie wszystko widać co i jak. No i do tego mamy to. Tak wygląda całość. On jest obracany na instrukcji z oklejania. To nam pozostaje dodatkowo. Tu instrukcja z montażu, składania i tak z pudełka. Dzięki.